W tym odcinku pokażę, jak utworzyć jeden z najprostszych, stabilnych związków chiralnych. Takim związkiem jest bromochlorofluorometan. Utworzenie jest go dość proste. Rysujemy jedno wiązanie, drugie wiązanie, trzecie wiązanie, czwarte wiązanie i zastępuję odpowiednimi podstawnikami. Najpierw brom, powiedzmy tu, potem chlor, powiedzmy tutaj, fluor i wodór. Dzięki temu mam bromochlorofluorometan. Mogę już tutaj zoptymalizować jego strukturę, tak żeby wyglądał ładnie. Nie usuwam atomu wodoru przed optymalizacją. No, niezbyt to ładnie wygląda, dlatego uruchamiam 3D Viewera. Proszę bardzo, program się uruchamia i od razu związek pojawia się w 3D Viewerze. Zmieniam jego sposób wyświetlania, żeby był najładniejszy. I pytanie, z jakim enancjomerem mamy do czynienia? Żeby to określić, to znaczy z enancjomerem R czy S. Najmłodszy podstawnik, czyli atom wodoru, daję do tyłu, no i potem mam brom, chlor, fluor. Brom jest najstarszy, chlor jest młodszy, fluor jeszcze młodszy, zatem mamy do czynienia z enancjomerem R, bo kręcę w prawą stronę. Żeby uzyskać drugi enancjomer, tworzę odbicie lustrzane. Tu jest lustro ciach. Proszę zobaczyć, zmienił się rysunek. Obracam znowu najmłodszy podstawnik tak, żeby się znalazł z tyłu. No i patrzę teraz kolejność. Brom jest tu, chlor jest tu, fluor jest tu. Zatem brom jest najstarszy, chlor młodszy, jeszcze młodszy jest fluor. Mamy do czynienia z izomerem S. W ten sposób za pomocą lustra można tworzyć enancjomery dowolnych związków chiralnych.